Szwajcaria. Górzysty kraj pośrodku Europy, należący do jednych z najbogatszych na świecie. Właśnie tam wybraliśmy się na przyspieszony urlop. Dlaczego właśnie tam? Odpowiedź nasuwa się sama. Góry. Właśnie góry. Zacznijmy jednak od początku. Mamy 6 rano. Jak nigdy udało się sprawnie wstać i spakować. No i jedziemy. Na weekend wybieramy się do Szwajcarii. Odwiedzimy alpejski kurort Arosę. Po drodze zatrzymamy się również w Zurichu. W Arosie zarezerwowany mamy hotel ze spa. Na starcie powiem, że w Alpach nie jest tanio. Zapłaciliśmy 305 euro. No, czyli drogo. W drodze powrotnej postaramy się przynajmniej na kawę wpaść do Liechtensteinu.
O, zobacz, wiewióreczka.
No. Pokaż coś.
Co?
<laughs> Uśmiechnij się chociaż.
No śpię jeszcze.
No. No i zrobiliśmy pit stopa nad Jeziorem Bodeńskim. Idziemy na ławkę. No i dotarliśmy do granicy ze Szwajcarią. Zadowolona? No zobaczymy, czy będą kontrolować. I będzie można sobie prawdopodobnie odetchnąć w końcu od maseczek. No i pewnie jakaś kontrola się zdarzy, jak to zwykle.
Chowaj lepiej telefon.
No. No i dotarliśmy bez kontroli, oczywiście tylko paszportowa. No i dojechaliśmy nad Rheinfall, czyli nad wodospad na Renie.
No i od razu obczajaliśmy, jakie tam są ceny. Przywykłem do cen magnesów. Max $2. A nie
Oli.
8. Pierwszą noc spędziliśmy w Zurichu, gdzie skorzystaliśmy z aplikacji Airbnb.
Przyjechaliśmy tylko się przespać tutaj, tak?
Dotarliśmy. Tak wygląda łazienka. No, tu mamy pokój, który za 390 zł żeśmy wynajęli. W sumie to małe, małe mieszkanko, wszystko jest, kuchnia. Co tu jest? O, cała zastawa. Co tu jest? O, jakieś szafki. Telewizor, biuro. A i widok na nic. <laughs> Tak wygląda to w dzień. A tu jest pseudotaras. Zaraz po przyjeździe ruszyliśmy do centrum. Miasto jest bardzo dobrze skomunikowane. Za bilet w jedną stronę do centrum zapłaciliśmy 4 franki. No to daje prawie 20 zł. No tanio nie jest. A idziemy nad rzekę. Już lepiej? Już lepiej. No ale zimno, oczywiście, że zimno. To są ładne uliczki, nie? Zurich pełen jest bardzo drogich sklepów. Co?
Ile? 14 tysięcy franków zegarek. Ciekawe. Tu jest 10 tysięcy zegarek damski. I co to 8 kolia. Patrz tu, 20 tysięcy. Patrz tu, Martyna. 20 tysięcy zegarek. Już wiem, skąd polscy politycy biorą zegarki, kurde. I tu jest ile? 9 tysięcy. Co to jest jeszcze fajnego? O, tani. 1400. Tu jest jeszcze... Nie, o 1100. Coraz lepiej, może znajdę coś dla siebie. Drogo, nie? No, zegarki całkiem, całkiem. Nawet ceny nie ma podanej. No, ale jest 17 tysięcy franków za zegarek. Co panią zainteresowało?
Fajny pomysł.
A kurtka? Dla orła? Za... Nie, ceny nie ma. Dobra, idziemy dalej, nie? To w chuj droga. <laughs> Bardzo droga. Idziemy, nie? No. To idziemy dalej. No i wyruszamy w stronę gór. Tu mieliśmy tą kwaterę. Warunki bardzo fajne. To jedziemy. I co pani sądzi o hotelu?
Co?
Co pani sądzi o hotelu?
Jeszcze nie widzieliśmy.
No ale otoczenie jest. Otoczenie hotelu jest super. To jest nasz hotel. A tu mamy ekstra góry.
Arosa jest kurortem narciarskim oraz uzdrowiskiem. Mieszka tu około 2200 osób. Miejscowość usytuowana jest na wysokości około 1770 metrów nad poziomem morza.
Małe te kruczki na tych nartach.
Wybraliśmy się do Denera, czyli jednej z najtańszych sieciówek w Szwajcarii.
Na przykład piwo. Euro 80. To jest co? 8.
Tak samo jak wczoraj, nie?
No, ale to jest 8 zł, około 8 zł, nie? Heineken za sześciopak 50 zł. 50 zł, tak. 50 zł. 40 zł za ośmiopak Coca-Coli półlitrowej, chyba, nie? No, na przykład Jägermeister 18. W Niemczech kosztuje około 12 euro. Tutaj droższy. Gdzie mamy wyborową za 16 franków, 75 zł za 0,7. No jest drogo. Na przykład Bacardi. Bacardi w Niemczech kosztuje około dychy. Jest praktycznie jeszcze raz droższa. Na przykład Listerine piątkę w Niemczech jakieś 3,50, 4 euro. To trochę droższy. Pasty do zębów też dosyć drogie. Ale reszta produktów w podobnych cenach co w Niemczech, może minimalnie droższe. No wino. Wina są droższe, droższe.
No.
Mateusz, zobacz.
19, 20 dycha.
To samo.
Wina są drogie.
9,65, a my zapłaciliśmy 2 euro.
9, to jest to samo?
Tak.
9,65, a my 3 euro, a tu jest dycha.
Nie, 3 euro zapłaciliśmy. 3 z czymś. Zobacz.
To jest powiedzmy 9 euro, 8,50. No to jest, w alkohole jest różnica, nie? Nawet w takich tanich winach.
Hugo 3,90, my zapłaciliśmy 2. Dwójkę.
3,9, Hugo jest.
Czyli połowa
International. No.
ceny.
Ale widzisz, no alkohole to wina są dosyć drogie, mimo że... Podczas zakupów skupialiśmy się głównie na rzeczach, które są potrzebne w takiego typu wyjazdach, czyli różnego rodzaju pamiątkach, alkoholu, słodyczach. Cena benzyny w Szwajcarii podobna jest do benzyny w Niemczech, czyli dużo droższa niż w Polsce. No, czekolady odrobinę droższe niż w Niemczech. No, powiedzmy 80 zł za, nie wiem, czy to jest półkilogramowy worek cukierków. No. Czy 10 euro za... A nie, to jest kilka czekolad. Martyna? To mówisz, że podobają ci się takie czapki, tak?
No.
80 franków. Czyli 8 razy 350 zł.
W Niemczech za 40 euro.
350 zł za czapkę. No to jeszcze lepiej. Tu 500 zł. No i pokój w hotelu ilugwiazdkowym to jest?
3.
3. No to taki sobie, no.
Taka
Taki sobie, widok jest fajny. Widok jest bardzo fajny. No co, łazienka?
szafa jest.
Łazienka jak łazienka.
Czwarta, sejf jest.
Wszystko jest. Także, no i co, przebieramy się, idziemy zobaczyć to spa całe, tak?
Idziemy się przejść najpierw.
No, przejście po hotelu, no dobra. Tam w hotelu wszystko jest. Do ćwiczenia.
I to jest prawie każdy hotel na fitness w tym.
No. No. A z restauracji widok jest konkretny.
I to jest internet dobry.
Tak?
Mega jest internet.
Na dole basen i góry. No.
No chodź.
I widok.
Podczas pobytu w spa nie kręciliśmy za dużo. Chcieliśmy uszanować po prostu prywatność innych gości.
Okay. Tak.
A ja myślałam, że tak krótko, a tak godzina, dwie starczy.
No ja ci mówiłem, że po.
A to z okna hotelu. Pakujemy się.
Ganz schnell im Transport Also wir müssen jetzt auch jetzt
No to jedziemy. Jak Ci się podoba hotel?
Dobrze, fajnie.
Hotel fajny. A teraz jedziemy do Davos, tak.
Wypoczęci.
Wypoczęci.
Ruszamy dalej.
Zmarznięci przede wszystkim. Tak.
Ruszamy dalej.
Odpowiednio zmarznięci. I jedziemy dalej.
Ruszamy dalej, na spokojnie.
No i pit stop niedaleko Davos. Rejony mega górzyste. Jedziemy dalej. No i pit stop następny. Co pani powie?
Nic.
Fajnie?
Fajnie.
Bardzo fajnie.
A co?
No i dotarliśmy do Liechtensteinu, do Vaduz. Idziemy na zamek. No. Co, idziemy? Na zamek. A zaraz możemy zrobić, no. Zobaczę tutaj jeszcze coś.
Zamek obejrzeliśmy jedynie z zewnątrz, ponieważ jest on ciągle siedzibą rodu Liechtensteinów. Jednak widok jest naprawdę konkretny.
Jesteśmy w centrum Vaduz, na głównym deptaku, pod zamkiem. Jak się pani podoba? Podoba?
Jak na stolicę to mało.
Jak na stolicę małe, nie?
Ale wystarczająco.
No zamek.
Rolek Liechtenstein.
Tak, pójdziemy bliżej.
No.
To co, idziemy, nie? Do auta i w stronę Niemiec.
Po kawie w Liechtensteinie musieliśmy wyruszyć w drogę powrotną. Jednym z głównych wniosków, do jakiego doszliśmy, jest to, że jako turysta w Szwajcarii trzeba mieć po prostu gruby portfel. Ceny w turystycznych miejscach nie przystają do polskich zarobków.